Drodzy widzowie, wiem, iż jest to kanał o grach i ich tworzeniu, ale nie znaczy to, że nie możemy zrobić czegoś innego raz na jakiś czas. W dobie narastającego kryzysu zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży warto informować, że istnieje pomoc w ramach Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę. Jest to telefon zaufania dostępny pod numerem sto szesnaście sto jedenaście. Różne organizacje, w tym Ministerstwo Edukacji, dokłada starań, by ten numer był jak najmniej dostępny. Usunięto dane o telefonie z podręczników czy ze strony ministerstwa. Stąd powstała petycja o przywrócenie informacji o telefonie oraz prowadzenie szerokiej kampanii informacyjnej, którą znajdziecie w opisie materiału i w karcie. Sam na własnej skórze dowiedziałem się, jak istotne jest zdrowie psychiczne i jeżeli jest jakiś sposób na pomoc dla najbardziej bezbronnych i potrzebujących, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, to uważam, że trzeba coś z tym zrobić. Do tej pory wy wspieraliście mnie na serwisie Buy Coffee dwa, za co wam bardzo dziękuję i mam nadzieję, że nadal będziecie to robić. W tym momencie uzbierało się już tam ponad tysiąc sto sześć złotych. Stąd podwajam tą kwotę i wpłacam na konto fundacji. Bardzo wam dziękuję za waszą hojność i jeżeli macie taką możliwość, podpiszcie petycję i dotujcie fundację. Na ekranie widzicie wszystkich wpłacających. Wiedzcie, że dołożyliście się do czegoś naprawdę dobrego i potrzebnego. Wielkie dzięki, trzymajcie się i miłego dnia.